Jest zimna, marcowa noc, kiedy młoda kobieta idzie po ulicach Londynu. Nie jest jeszcze późno, jest godzina 21:30, a na ulicach Londynu jest jeszcze duży ruch. By było jej raźniej, Sara rozmawia przez telefon ze swoim chłopakiem. Czuje ona niepokój i strach. Strach, który każda kobieta w tej sytuacji chociaż raz w swoim życiu czuła. Strach w momencie samotnego powrotu w ciemności do domu. Jest to strach, który w głowach milionów ludzi w Anglii i nie tylko na zawsze będzie już łączony z nazwiskiem bohaterki dzisiejszej historii, Sary Everard. Nazywam się Katarzyna Amirato i zapraszam Was do wysłuchania dzisiejszej historii. Wysłuchaj, polub i pozostań. Zaginięcie. Jest marzec 2021. Dla 33-letniej Sary jest to ważny okres w jej życiu i wiąże się z wieloma zmianami i planami na przyszłość. Sara wychowała się w kochającej, pełnej miłości rodzinie, jako najmłodsza córka profesora Uniwersytetu Jeromi i terapeutki Susan. Sara, mimo skończonych studiów w dziedzinie geografii, już od kilku lat pracuje w marketingu. Przed miesiącem 33-latka rozpoczęła nową pracę. Rozpoczęła tą pracę w agenturze marketingowej, w której pracuje również jej chłopak Josh. Sara od 13 lat mieszka w Brixton. Jest to dobra i uchodząca za bezpieczną część Londynu. Kobieta czuje, że w Joshu w końcu spotkała partnera na przyszłość. Ma z nim już konkretne plany wspólnego zamieszkania. Para planuje wspólne życie, zakup domu, założenie rodziny, wychowanie wspólnie dzieci. Sara patrzy optymistycznie w swoją przyszłość aż do tego felernego dnia, w którym ktoś, kto stanie na jej drodze, zabierze jej wszystko. 3 marca 2021 Sara jest zaproszona do swoich przyjaciół.
Podobnie jak na całym świecie, również w Londynie publiczne życie jest znacznie ograniczone. Z powodu wirusa korony obowiązują ograniczenia dotyczące życia publicznego. Mimo tych panujących ograniczeń na ulicach Londynu jest duży ruch i wiele ludzi jest tego dnia w drodze. Jedną z tych osób jest Sara Everard. Drogę, którą Sara 3 marca przebywa, na podstawie ujęć kamer uda się dokładnie odtworzyć. Pod rządami Tony'ego Blaira monitoring w Londynie pod pretekstem zagrożenia terroryzmem został znacznie rozbudowany. Łącznie ponad milion kamer nagrywa praktycznie każdy zakamarek Londynu. Tego dnia, koło godziny 18, Sara jest w drodze do przyjaciół. Kobieta jest ubrana w zieloną kurtkę, leginsy i pasujące kolorem do tej kurtki adidasy. Po drodze Sara kupuje butelkę wina, po czym rusza piechotą w odwiedziny do przyjaciół. Koło godziny 21:30 Sara jest już w drodze powrotnej do domu. Do przebycia ma drogę, która piechotą zajmie jej około 50 minut. W trakcie drogi Sara rozmawia ze swoim chłopakiem, opowiada mu, jak spędziła dzień i para umawia się na spotkanie w następny dzień. Josh, zakończywszy rozmowę z Sarą, nie wie jeszcze, że jest to ostatni raz w jego życiu, że słyszał on głos swojej ukochanej. Nie wie jeszcze, że już nigdy nie będzie jej mógł przytulić, a ona już nigdy nie powie, że go kocha. Następnego dnia Sara nie pojawia się w pracy, a jej chłopak cały dzień próbuje się z nią skontaktować. Bez skutku. Sara przepadła jak kamień w wodę. Zarówno jej rodzeństwo, jak i rodzice, nikt nie ma bladego pojęcia, gdzie jest Sara. Z każdą godziną, w której bliscy bezskutecznie próbują się z Sarą skontaktować, wzrasta ich niepokój. Takie zachowanie jest zupełnie do kobiety niepodobne. Jest ona zawsze słowna i zawsze mówi swojemu chłopakowi, gdzie się znajduje i jakie ma plany na ten dzień.
4 marca zarówno rodzina, jak i jej chłopak nie wytrzymują już tej niewiedzy i zgłaszają Sarę jako osobę zaginioną. Londyńska policja od razu rozpoczyna poszukiwania. Śledczy nie wykluczają, że Sarze mogło przytrafić się coś złego. Przemoc w Anglii w stosunku do kobiet w ostatnich latach znacznie wzrosła. Od października 2020 do września 2021 przemoc w stosunku do kobiet w Wielkiej Brytanii wzrosła aż o 13%. Patrząc na statystyki Wysp Brytyjskich, to co trzeci dzień kobieta staje się ofiarą swojego partnera. A w roku 2020 57% kobiet, które straciły życie, to straciły je od ręki swoich partnerów. Również liczba ofiar przemocy seksualnej wobec kobiet od lat w Wielkiej Brytanii wzrasta. Po zaginięciu Sary jej twarz widnieje niemal w całym Londynie. Całe miasto zostaje oklejone plakatami z opisem młodej kobiety, a imię i nazwisko Sara Everard staje się dla wielu kobiet symbolem lęku, który nieomal każda kobieta na świecie zna. Lęku w ciemności samej wracać do domu. Coś, co dla każdego człowieka powinno być czymś zupełnie normalnym, ale dla kobiet nim nie jest. Mimo wielkich akcji poszukiwawczych na policję nie zgłasza się nikt. Nikt, kto tego felernego 3 marca Sarę widział i kto zna jej miejsce pobytu. I kiedy cały Londyn poszukuje Sary, to policja rozpoczyna przeglądanie nagrań londyńskiego monitoringu. Łącznie musi zostać przeglądnięte i ocenione 1800 godzin nagrań. Nie trwa jednak długo, kiedy śledczym wpada w oko nagranie pochodzące z kamery miejskiego autobusu. Na krawędzi ulicy jest widoczna Sara. Kobieta nie jest sama. Na ujęciu jest widać, że rozmawia z mężczyzną, który stoi obok białego wana.
Następnie kamera uchwyca, jak Sara jest prowadzona do auta. Na ujęciu śledczy dostrzegają numery rejestracyjne i szybko mogą ustalić, że owy pojazd należy do jednych z londyńskich wypożyczalni. Ale kim jest ten mężczyzna, który rozmawiał z Sarą? Może on być ważnym świadkiem, który ostatni widział Sarę. A może kamera uchwyciła mordercę Sary? Śledczy rozpoczynają ustalenia dotyczące osoby, która 3 marca wypożyczyła owego vana. I kiedy śledczy mają nazwisko klienta, który 3 marca był kierowcą uchwyconego na nagraniu auta, czują niepokój. Wiedzą, że zło zakradło się między nimi. Jeden z nich już 28 lutego do jednych z wypożyczalni aut wpływa rezerwacja dotycząca białego vana na okres od 3 do 4 marca 2021. Już tego dnia owy mężczyzna coś złego zaplanował. Również jego internetowe zakupy najwyraźniej na to wskazują. 28 lutego mężczyzna zamawia w internecie grubą taśmę samoklejącą. Punktualnie o godzinie 16:55 3 marca odbiera on wcześniej zarezerwowane auto. Następnie jeździ godzinami vanem po Londynie i o godzinie 21:30 jego droga krzyżuje się z drogą Sary. Mężczyzna zatrzymuje wtedy 33-latkę i mówi jej, że naruszyła przepisy dotyczące wirusa korony, ponieważ Sara nie miała ubranej maseczki. Mówi do kobiety, że będzie musiała teraz pójść z nim, a na ręce zakłada jej kajdanki i prowadzi ją do swojego auta. Sara nie jest zdziwiona, bo w tym czasie działo się przecież wiele dla wielu osób niepojętych rzeczy, a przed Sarą stoi przecież policjant. Kobieta nie stawia najmniejszego oporu.
Wayne Couse od roku należy do grup specjalnych policji, grup specjalnych zajmujących się ochroną parlamentu. Wcześniej był on w grupach policji zajmujących się ochroną cywilnych obiektów jądrowych. Mężczyzna od 15 lat jest żonaty i jest również ojcem dwojga dzieci. Wayne ma jednak drugą, bardzo ciemną stronę. Mimo że jest on żonaty, to nie tylko jest on stałym klientem na wielu portalach randkowych, ale również w wielu domach publicznych. Wayne lubi oglądać filmy, w których jest prezentowana przemoc wobec kobiet. Od dzieciństwa ma on opinię fanatyka broni, a jako nastolatek miał nawet poszczelić swojego kolegę. W roku 2015 na londyńską policję wpływa na Wayne'a skarga, ponieważ miał on jeździć autem nago po Londynie. A 3 tygodnie przed zniknięciem Sary jedna z kasjerek McDonalda również zrobiła na niego donos, ponieważ przyjechał on do McDonalda autem, w którym siedział nago. Oba przypadki są pracodawcy Wayne'a znane. Mimo to mężczyzna nie ponosi z tego powodu najmniejszych konsekwencji. Jednym z powodów, że nikt nie reaguje, jest to, że koledzy Wayne'a, z którymi pracuje, tykają podobnie jak on. Przedstawione później w sądzie dowody w postaci wymienionych między kolegami wiadomości ujawniają ciemne strony psychiki tych ludzi. Wiadomości te przepełnione są nie tylko treściami pełnymi pogardy do płci żeńskiej, ale również do ludzi innych narodowości. Wymieniają się fantazjami dotyczącymi gwałtu nad koleżanką z pracy albo gwałtu nad piętnastolatką. 29 czerwca na wspomnianej grupie wymieniają się wiadomościami dotyczącymi przyszłości w policji jednego z członków tej grupy. Chodzi tutaj o Jonathana Cobbin. Jeden z kolegów pisze: kumpel, nie martw się, nie zostaniesz przeniesiony. No chyba że znajdziesz jakąś ofiarę swojego gwałtu.
Kolega Bodas odpowiada: O, John, to będzie naprawdę zajeba. John Cobbin odpowiada na obie wiadomości. Nawet to jest okej. Przecież ofiarom gwałtu podoba się to, co się z nimi robi. Dlatego właśnie są ofiarami. Innym razem Jonathan Cobbin pisze, że akurat pracuje w londyńskiej części miasta Hounslow, którą nazywa somalskim gównem. Jonathan Cobbin pisze: no to był dzisiaj patrol dla mięczaków. Tutaj mogę tylko kontrolować wyskalpowane cipki. Od momentu, kiedy rozpoczęło się śledztwo, a podejrzanym jest ich kolega, cała trójka zostaje zawieszona w wykonywaniu służby. Po czym cała trójka ma stanąć przed sądem. Zarówno Cobbin, jak i William Neville, jak i John Bodas twierdzą, że wymienione wiadomości to pewien rodzaj czarnego dowcipu, a ogólnie to oni nie mają pojęcia, czym zawinili. John Bodas powie w sądzie do prokuratury, że z niewinnych policjantów robi się kryminalistów. Śledztwo. Kiedy policja odkryła na londyńskim monitoringu spotkanie Sary Evers mit Wayne Couzens, stara się każdą minutę ostatnich godzin życia Sary zrekonstruować. Po założeniu Sarze kajdanek jest ona widziana w dzielnicy Dove, kiedy kobieta siedzi w aucie Wayne'a. Wayne powiedział swojej żonie, że tego dnia pracuje na noc. Komórka sprawcy zostaje potem zlokalizowana na północ od dzielnicy Dover. Tam gwałci on prawdopodobnie jeszcze w aucie Sarę i morduje. Potem po 2:00 w nocy kamery uchwytają sprawcę na stacji benzynowej. Mężczyzna kupuje sobie śniadanie i ponownie przesiada się do wypożyczonego auta. Następnego dnia o godzinie 8:30 Wayne oddaje wypożyczone auto i pisze do pracodawcy, że z powodu nadmiernego stresu nie może się dzisiaj stawić na służbę. Z Sary komórki sprawca wyciąga SIM kartę i wyrzuca ją do rzeki. Tego samego dnia Wayne około godziny 11 na stacji benzynowej tankuje 2 kanistry paliwa i jedzie do sklepu z materiałami budowlanymi, gdzie zakupuje worki na gruz budowlany.
Od długiego czasu Wayne jest właścicielem położonej koło jeziora działki z domkiem. To tam udaje się on 7 marca. Sprawca chce się pozbyć ciała Sary, które dotychczas przechowywał w tym domku w lodówce. Wayne polewa ciało Sary benzyną i podpala. Jeden z sąsiadów tego dnia widzi palący się ogień na posiadłości Wayne'a. Kiedy ciało Sary się pali, Wayne telefonuje z weterynarzem w sprawie terminu dla swojego psa. Następnie pakuje resztki zwłok Sary do worków na gruz i zatapia je w jeziorze. Po południu udaje się ze swoją rodziną ponownie na tą działkę i cała rodzina, tak jakby nigdy nic się nie stało, idzie na spacer nad jeziorem. Dzień później, czyli 8 marca, Wayne ponownie melduje pracodawcy niezdolność do służby i zdaje wtedy służbową broń i kajdanki. W tym momencie śledczy prowadzący śledztwo w sprawie zaginięcia Sary mają go już na swoim radarze. Następnego dnia o godzinie 19:11 wieczorem Wayne kasuje wszystkie wiadomości na swoim telefonie komórkowym, a kilka minut później pod jego drzwiami stoją koledzy, którzy jeszcze na miejscu go przesłuchują. Śledczy pokazują podejrzanemu zdjęcie Sary, pytając go, czy zna on znajdującą się na zdjęciach dziewczynę. Mężczyzna zaprzecza. Śledczy tłumaczą, że od środy Sara jest poszukiwana i pokazują Wayne'owi zdjęcia Sary, mówiąc, że jej rodzina za nią tęskni i jej poszukuje. Śledczy pytają Wayne'a, czy wie, gdzie Sara się znajduje, czy wie, co się z nią stało. Podejrzany zaprzecza ponownie. Zaprzecza, by miał cokolwiek wspólnego ze zniknięciem dziewczyny. Wayne twierdzi, że na temat zniknięcia Sary wie tylko tyle, co zostało oficjalnie podane w wiadomościach. Śledczy dopytują, czy Wayne kiedykolwiek osobiście spotkał Sarę. Wayne zaprzecza, pytając jednocześnie, jak w ogóle śledczy wpadli na ten pomysł, że to on może mieć coś wspólnego z zaginięciem Sary.
Śledczy wyjaśniają podejrzanemu, że wiedzą, że to on jest zamieszany w zniknięcie dziewczyny i że są przekonani, że Wayne wie, gdzie Sara przebywa i dlatego przyjechali do jego domu, by odnaleźć Sarę. Apelują do Wayne'a, by mężczyzna zdradził, co stało się z dziewczyną. Czy Sara jeszcze żyje, gdzie przebywa. Wayne opowiada wtedy śledczym, że ma finansowe problemy i przez te swoje finansowe problemy trafił w ręce gangsterów, którzy mu nakazali porywanie kobiet. W przeciwnym razie jego rodzinie stanie się krzywda. Wayne twierdzi, że gangsterzy nie pozostawili mu innej opcji, jak uprowadzenie dla nich kobiety, którą on jedynie przekazał w ich ręce, nie wiedząc, jaki spotka ją los. Śledczy proszą Wayne'a o podanie wszystkich informacji dotyczących tej grupy, bo przecież chcą oni odnaleźć Sarę. Wayne twierdzi, że gangsterzy jeżdżą białym vanem, a kiedy przekazywał na jednym z parkingów Sarę, to owi przestępcy świecili mu światłami swojego samochodu w oczy. Wyskoczyli potem z vana, zabrali Sarę i on nie wie, jaki los spotkał kobietę i gdzie ona teraz przebywa.
I'm just going to show you a picture. Do you know Sarah?
Okay. I don't know.
So, would you like to, do you know where Sarah is?
No.
No? Okay. Have you ever personally met her? Have
No, not personally, no.
you had any interactions with her at all?
No, why would I have personal interactions with her?
Have a good think about it and tell us anything you can about where we might be able to find her.
Okay, well, I am in financial shit, and I've been lent on by, I don't know who they are. They're a group, a gang, whatever. And they told me, right, I need to go and pick up girls and give them to them. It then came through that they're going to harm my family, take them away, and they'll use them instead. At that point, I had no option to try and find somebody. So I don't, there's a couple of names. I was told a place to take her. They are, was between sort of Lenham, Maidstone area that I dropped her off.
Where?
I still don't know. I don't know. They just, I just parked my car up, and then the van come up behind me, flashed me. They all jumped out, and then they took this girl. They said, <clears throat> bastards, they said, you've done good. And I don't know if my family's going to be alright still. But they threatened to take my family away from me. Opened my door, opened that door, pushed me out against the front of the car, took the girl, drove off. That's it. They said, we'll be in touch. So I'm here. I'm off work with stress because I'm here to protect my family. I want to be here 24/7 for my family. They come for my family.
Okay.
I've got nothing myself.
But how do they contact you? How did you contact them?
I tried to fuck over one of their call girls and rip her off.
Mm-hmm.
So she's told them, and they've got me. Yeah, they'll come outside.
How?
So they'll be outside here.
Yeah.
And then they'll say, right, you're going to be in Folkestone at this time, or you're going to be in Ashford at this time. And that's it. There's no links, no telephone numbers.
Okay.
I'm completely on my own, but at the same time being threatened. It had Romanian plates on the
Proces. We wrześniu 2021 rozpoczyna się sprawa przeciw oskarżonemu Wayne Couzens. 48-latek wprawdzie przyznaje się do uprowadzenia i gwałtu Sary. Do morderstwa przyzna się jednak dopiero pod koniec procesu. Szczegółów swego czynu nie zdradzi jednak nigdy. Prokuratura dysponuje wystarczającą ilością dowodów. Wayne kilka dni wcześniej zarezerwował w wypożyczalni auto, myśląc, że to utrudni śledczym identyfikację jego osoby. Wayne zamówił wcześniej klejące taśmy, okłamał rodzinę, twierdząc, że pracuje na noc, by w ten sposób mieć całą noc do dyspozycji. Na podstawie przedstawionych dowodów sąd skazuje Wayne'a na dożywotni pobyt w więzieniu, bez możliwości wcześniejszego zwolnienia. Wyrok dla obecnej na każdej rozprawie rodziny Sary nie jest pocieszeniem, bo nie wróci im ich ukochanej.
Siostra Sary w trakcie rozprawy mdleje i będzie ona opowiadać, jakim traumatycznym przeżyciem było przeglądanie rzeczy Sary, które były w jej mieszkaniu pozostawione w wierze, że ich właścicielka wieczorem wróci. Jednak do domu Sara już nigdy nie wróciła, bo na swojej drodze trafiła na policjanta Wayne Couzens. Ojciec Sary w trakcie procesu wielokrotnie krzyczy do oskarżonego, że ma im spojrzeć w oczy, jednak ten patrzy tylko w ziemię. Również wtedy, kiedy mama Sary kieruje swoje słowa bezpośrednio do oskarżonego i mówi do niego, że Sara umarła w strasznych warunkach. Od tego czasu męczy, a ją od tego czasu męczy nieustannie myśl, co jej dziecko musiało znieść. Sara była skuta w kajdanki, nie mogła się bronić, a swoje ostatnie minuty życia musiała spędzić z najpotworniejszym człowiekiem na tej planecie. Kobieta mówi, że nie potrafi pojąć, jak może dla Wayne'a życie drugiego człowieka być tak mało warte. On potraktował moją córkę tak, jakby była niczym, a jej ciała pozbył się tak, jakby była śmieciem. Pan spalił ciało naszego dziecka, byśmy nigdy nie mogli się z nią pożegnać. Sara miała jeszcze całe życie przed sobą, a Pan to wszystko zniszczył. Nie ma kary, która by była adekwatna do naszego bólu, a ostatnie sekundy życia naszego dziecka będą już zawsze ciągle odtwarzać się w naszych głowach. Dziękuję Wam za wysłuchanie.